Witam, witam serdecznie widzowie w już ostatnim odcinku z Areny. Także zaczynamy ostatni akt, 10. Zobaczymy, czy pokonam tego Nora.
Start the 10th act.
It has become dark on Io.
A zobacz, chyba pamiętam, że przy nim byli jacyś zabójcy, jak pamiętam.
Silently, the last god faces you.
O.
Nor, god of night, who brought faith to the people.
Bóg noczy albo moczu.
Nie tak, pewnie.
Vile and forgotten, transformed to his dark shape.
Największy problem jest taki chyba, że on ma właśnie, o, ma rozproszenie magii.
He is the last and the most powerful. He seems invincible in the eternal
Czyli uderza ból, ale kilka osób naraz. Gdzieś
To tak, Tytan.
dark.
do 10 osób.
10th act, the battle in the endless night.
To jest gówno jak chuj.
A co, silny według ciebie jest?
No. Ja raz z nim próbowałem walczyć, to mnie rozjebał szybko.
Taktyka zakona no...
Strasznie.
Ach. Zakon, zrób na Spartę.
Tobie ta Sparta jakoś nie pomoga z tiarą. <laughs> Także musisz sobie jakoś poradzić, lordzie.
Spoko, poradzę sobie.
Dla kukaracza.
Maka paka.
Maka paka. Maka paka. Maka sraka.
<laughs> Motherfucker.
Ja mam pomysł taki, żeby wziąć, jak te cienie się pojawią, odciągnąć je, bo nie wiem, czy to pomoże, ale próbować je odciągnąć i zabić je i dopiero później iść za niego samego. Tak zrobiłem z Tiarą przynajmniej.
No, zobaczymy właśnie, jak to wyjdzie. Niby mamy bardzo spoko te właśnie zestawiki.
No, powinno być silniejsze. Na przykład Kane'u nie ma takiego coś jak zamrożenie na końcu, że walczący wręcz zastyga na chwilę przed podczas każdego ataku wręcz.
Ciekawe, tych zabójców tam jest. <clears throat> Przy nim.
Chyba czterech. Jebany nie odpuszcza.
Używałeś duchów?
Ja nie. Dopiero jak będę z nim pod koniec walczył.
Mhm. Byłoby wysłać jakiegoś bohatera. Najlepiej baladynę, bo ma najmniej HP. Żeby sobie tak przyciąga te... Może te cienie właśnie. Prawda, padnie dość szybko, bo tylko ma HP tyle. Korba trochę więcej od niej.
Taka zabawa będzie, bo na razie na jednego cienia załatwiłem, jeszcze jest ich kilku, nie?
Zostałem atakowany. Wow. No raz miał. Poziom 19. Asysta ciemności.
Idzie?
Ja załatwiłem jednego cienia. Za chwilę przyciągnę gdzieś drugiego.
Nie ma kolorowo. Na łazarskiej dzielnicy.
Pierwsze to jest podejście, czy które, bo przez chwilę mnie nie było?
Pierwszy.
Pierwsza.
Jak to się mówi na Spartę, wszystko się próbuje zakon.
To spróbuj, kolego.
Chłopcze, masz bujną wyobraźnię. Kurwa.
Tych cieni jest 4, tak?
Cztery, powinno być cztery, no. Nie wiem, czy to wszyscy.
Przyszło dwóch do mnie.
A cienie są te mocne, czy takie średnie?
Nie wiem.
Mocne, bo mają na raz moich bohaterów.
I pewnie są niewidzialne.
No tak.
Tak, i dopiero do niej podejdziesz, dopiero się ujawniają. Trzeba je ciągnąć, a one spierdalają.
Jeszcze że do mnie ten nor cały.
No, to jest najgorzej, kurwa.
Gdyby chociaż była możliwość, że mamy ten pierścień cieni, że można kuźwa mieć tą wizję. Czy coś. Ale nie, dają nam chorążego i szamana, którzy nie mają ani wizji, ani nic.
Mi się wydaje, że tych cieni jest chyba więcej, kuwa, niż czterech.
Może być, nie wiem, nie mam pojęcia.
A ile ich niby jest według ciebie?
Może mogą być, że po całej mapie są może rozwaleni, kurwa. Żeby było ciężej.
No właśnie jest ich sporo, bo tutaj rozwaliłem trzech, a potem się pojawiło nagle kolejnych, kuwa, kilku.
A może oni się pojawiają jak dopiero... Nie będą się pojawiać jak zabijesz tylko.
No nie gadaj. Teraz będę robił drugą próbę. Jednak.
<laughs>
No, nie ma lekko z tym norem. Może potem, nie wiem, to bardzo byłoby trochę dziwne właśnie, ale... A, kurwa, muszę jeszcze pogadać z tym błaznem.
Słaby.
Słaby jesteś?
Nie, mówię ty.
The no
<laughs> Ja pokonałem przynajmniej tiarę, kolego.
A ja mi brakowało tylko kilka.
Jesteś słaby i tyle.
Tak, to zobaczymy, jak ci pójdzie mod Empire of Shadow Trial. Ha.
Co?
Nie wiem, <laughs> gościu ma bujną wyobraźnię. <laughs>
Nie, no to jest mod kampanijny, to co poradzisz, Zaka?
Nie będę go w niego nawet grał. To ci powiedział, że będę w niego grał nawet.
Tak, mówiłeś każdą kampanię, każdy mod sprawdzasz.
Powiedział, że ma
<laughs> Nie wiem, skąd masz tę wiedzę, ale niech ci będzie.
informację.
<laughs> Nic takiego nawet nie mówiłem, ale okej.
A dałbyś se radę na spokojnie, masz przecież informacje różne.
Ale nie mówiłem takiego.
Mod?
Gościu, przekręcasz słowa, kurde.
Tak.
Tak.
Kurwa.
Oho.
Kurwa, użyłem boskiej kary.
Miejsce policzysz, ilu jest.
Ej, szaman mój jest pojebany. Mój szaman poszedł walczyć z Norem, kurwa, sam, nie? Frajer jebany, uciekł, poszedł do niego, kurwa. Co za zjeb.
<laughs> To nie jest przydatne w takim bądź razie.
Przynajmniej szaman nie jest przydatny.
Frajer. Frajer jebany. Nie traci mu, nie straci na pewno coś tam.
No ma dużo HP niestety.
No pojawiają się te cienie z dupy, nie?
W ogóle jakie ma obrażenia wręcz.
No, wziąłem mu połowę życia, bo do mnie przyszedł i tam, i teraz uciekł sobie sam, nie wiem, o co chodzi. Ale ciekawy sposób.
Wycofał się.
Mi się zdaje, że te cienie będą się pojawiać, dopóki nie ubijecie go.
Wycofał się. Być może, o, dopiero przyszedł do mnie znowu, chuj. Przyszedł, kurwa, uderzył mnie bólem i spierdolił. Ale śmieć.
<laughs>
<laughs> Też masz
Ale chuj jebany, kurwa. Zaczepił mnie.
zakon, też masz z nim taką chatę.
Na razie poszukuję cieni, ale jakoś niby to nie widzę. O, czekaj, choć mi zaatakował.
A oni są tylko na środku, czy po różnych częściach mapach?
Nie wiem, ja widziałem mi na środku, że byli.
Mordekajowi zabrał dużo życia. O, poziom 19. Przyszedł drugi cień. Poziom 19. Esencja ciemności. Tak to się nazywa.
Nie wiem po co. W ogóle ja nie wiem, po co ten chorąży, skoro on tylko daje tą okrzyk bojowy tylko na siebie.
No.
I tak powiem dla piczu.
Można sobie zirytować.
Na poświęcenie on kurwa pójdzie.
Daję sobie praktycznie, daję sobie i szamanowi, bo to zaraz mogę pokazać. Kiedyś nie dawał szamanowi, teraz daję szamanowi i sobie. A mi nie daje. <laughs>
Nie zasłużyłeś.
Szaman dostaje pięści, ale tylko jak będzie atakował wilkiem. Nie wiem, więcej cieni nie widzę niby, ale... Wiecie? Goni mnie jakiś.
Paladyna padła strzała.
Działa na nich Grymi burza ognia, na te cienie? Że można jakoś ich łatwo wykryć?
Chyba działa wszystko, no.
To znaczy zanim do ciebie podejdą, żeby je wykryć.
Nie mam pojęcia, nie próbowałem.
Te cienie są bardzo strasznie blisko tego nora. A wyślę duszki, może duszki się zajmą tymi. Trzeba jakoś kombinować.
A nie lepiej zostawić...
Zobaczymy.
No, zobaczysz przynajmniej ile ich tych cieni jest.
Raz, dwa, trzy. Cztery. Przyszedł czwarty do mnie jakiś.
<laughs> Nieskończona i...
A wszyscy idą na mnie.
Nie, jak to się mówi, nieskończona ilość cieni.
Raz, dwa, trzy.
Nie.
Kurwa mać! Zasyp. Nagle wszyscy zginęli, kurwa, z dupy, nie? A miał już gościu pod koniec życia, nie? Już prawie go zjebałem. 4000 mu tylko zostało. No gówno. Co wszystkiego jebanego szamana, kurwa, bo zjebany chuj poszedł sam na niego.
Kurwa, on to bije.
Bardzo dużo bije właśnie.
Nie dają się moim medykiem, ale chuj. Mój medyk był daleko i dają się medykiem, bo mój medyk leczy kurwa innych.
No, jakoś tak dziwnie jakoś.
Ale błazen.
Zakon, nie wyzywaj medyków.
Run!
No mówię o wrogu przecież.
<laughs> Odczep się od tej wichury, gnoju. <laughs> To za błazen. Wichurę ma na raz, fajnie.
No. Niestety.
I teraz mojego bohatera też miał na raz.
Przynajmniej coś.
Stracił manę. Barwna tarcza.
No, barwna tarcza akurat pomaga mi, na przykład z tiarą.
No właśnie bardzo dobra jest.
No, no, no. Minimalny pasek u tiary został, może mi się uda.
Kurwa. Co ty robisz? No co za łeb, ja pierdzielę. Zostało mu praktycznie na brązowym paseczku. Takim czerwonym prawie, że. Ja pierdzielę, no. Ogólnie naliczyłem chyba 6 cieni. Dobra, trzecia próba. Kurwa, akurat gdybym tą barwną tarczę miał częściej, to bym go pokonał. Ten gnój zadał... Stał się moimi bohaterami, to jest problem. Okrzyk bojowy się nie sprzeda na nic, kurwa. To czego zdjąć? <laughs> Prawie 14 minut go biłem. Kurwa.
No i bardzo dobrze.
To bardzo dobrze.
To jakiś postęp zakon.
Prawie bym go ubił za drugim razem, ale się nie udało.
The stop
Duszki też trochę pomagały w walce, ale jak on wchodziły mu te krytyki, to kurwa.
No, bo
Na raz. Bohaterów.
duszki akurat są przydatne, bo zabierają chociaż tą manę.
To za gnój, on strasznie dużo bije właśnie, przez to tak ciężko z nim. Mając jednego medyka.
Według ciebie zakon najgorsza jest erupcja czy burza ognia?
No, erupcja jest silna przeciwko budynkom, mi się wydaje bardziej, ale też jakieś tam tutaj obrażenia. No,
Tymczasem pożeracz, który używał erupcji co 0 sekund.
Bo co 0 sekund używam, no.
to akurat było bardzo mocne.
No bo tak.
To chwilę spamił tym kurwa kamyczkiem gnój.
Ty pamiętasz, Grymi?
Mówię, że przecież pamiętam. Powiedziałem, że co 0 sekund właśnie, dlatego było mocno, nie?
Było 0 sekund w sumie.
No, co? Nie wiem, co ty mówisz w ogóle.
Majaczy kolega.
Coś ma... Najebał się, na pewno, bo urodziny ma to kurwa...
<laughs>
Za chwilę będzie żygolak, kurwa, odpalony.
Pijany mistrz.
Kurwa.
Zajebałem tępego chuja.
Ja go bym zabił go za drugim razem prawie, ale kurwa niestety brakło mi już leczenia.
Ja go zajebałem. Problem jest taki, że nie ma z niego nagrody.
No, to pewnie będzie ostateczna nagroda.
Jak? A ty?
Nic nie ma, żadnej skrzynki po nim.
A pogadaj z tym Marinem, czy...
Po prostu
Właśnie nie mogę nic powiedzieć.
podziękuję ci
Nic nie powiedział.
za wspólne przeżycie.
A właśnie, Grymi, co ty użyłeś, że go pokonałeś? Jakich czarów?
Leczenia, burzy ognia, barwnej tarczy, zdecydowanie, dobroczynności.
Ja sobie muszę radzić trochę inaczej.
Kary. Kary używałem. Ale nie mam żadnych tych rozmowy czy coś.
Powinny ci się normalnie pojawić szkielety, bo normalnie się pojawiły. Tu na arenie. Z tego cmentarza generalnie powinny się pojawić, z tych boczków. Szkielety i powinny ci się ukłonić.
Nie wiem, coś w chuja zrobili.
A zakon jak to wyjdzie?
No, próbuję trzeci raz, tylko trochę poszłem jakby lekko na sparte. W inny sposób.
Wiedziałem.
Muszę zabić pewnie cienie jeszcze.
This is Sparta. Może tak, ale gdzie one są? To byś musiał przez całą mapę przejść.
A dużo bije kolega.
Teraz mogę pokonać, dobra. Chciałem cienie pokonać, to sobie na środku.
I co, pojawiły ci się?
Nie wiem, czekaj. Tylko pytam, czy to koniec.
W sumie przez całą mapę zobacz sobie po różnych kątach, czy są ukryte. Bo tak trzeba by było obliczyć wszystkie cienie, kurwa, na mapie. Zakon chyba mi się uda.
To bardzo dobrze.
Czekaj. Kurwa, muszę co chwilę się leczyć i używać tej barwnej tarczy. Wtedy mam jakieś szanse z nią. Zostało jej 26. Kurwa. Widzisz, zakon, mówiłem ci, że szybko mi to zajdzie. Tylko trzeba mieć...
No. No tak, to ci mówiłem już wcześniej.
Chcecie jeszcze...
Well done. Brawo, dostajesz piątkę z plusem.
Czy co?
Kurwa.
Nora najwyżej bym se zostawił na jutro. A chcecie jeszcze jedną mapkę zrobić, czy...
Na razie pokonuję tego gościa, także...
Lol. Idą jakieś szkielety z włosami.
Ej, teraz normalnie jej nie rośnie to HP, może dlatego, że wtedy mi zniknęła balladyna i dlatego jej rosło.
A, to są twórcy chyba.
O, pokonałem gnoja. O.
Pokazuje imię każdego z nich.
O, patrz, skurwysyn.
To są pewnie twórcy. Te szkielety.
O, do trzech razy sztuka, jak to się mówi.
No tak, to są twórcy właśnie.
O. O, niestety baladyna mi znikła.
No i niestety będzie ci teraz rosło. Mi rosło i nie mogłem jej pokonać w ogóle.
Ale co mi mam rosnąć?
Penis? To nie penis.
No, przykład znikła mi balladyna i rosło jej cały czas HP maleć, mimo że ją obijałem.
Nie.
Co ty?
Ja już Nora pokonałem przed chwilą.
Tak było, Grimi ci mówię. Rosło jej cały czas HP. Mimo że nie miała już many.
Aha.
Tylko muszę jeszcze tych sesji ciemności pokonać. Trochę tu kolegów jest.
Tylko ile jest jeszcze?
No więcej niż chyba około 10. No pokonywałem wcześniej dwóch.
Ja pokonałem tylko trzech i skończyło się, no.
Tak?
No.
Coś około 8, 6, może 10.
Tylko ze środka musisz zabić te cienia.
Grimly, a coś dostałeś za ukończenie areny?
Ja muszę pogadać jeszcze z tym gościem.
Chyba
The future awaits.
Czy to już koniec?
Nic nie dostają.
My tale is, but the story will never end. However, he fought like a god.
Co mówisz? To już wygrywasz z nim?
Io needs not future.
No pokonałem go już.
No przecież mówił, że pokonał go.
And all of that will really happen?
A szkielety? Pokazały ci się?
Will or will not, it is only one of the many paths.
Dopiero muszę pogadać z Marunem. Na razie.
What will be afterward? Darkness?
Pokonałem gościa za trzecim razem tego Nora, ale ciężko było.
Perhaps you would be
Dobrze się skupił na mojej wichurze, która ucieka w prawo, lewo i miałem szansę go trochę obić.
the Star Wanderer, the father of the god.
A jaką masz dla mnie radę, zakon, jeżeli chodzi o Nora?
Perhaps that was your role in the story? The incarnation of Aonir awakened from sleep?
Jakie czary? Tak samo jak Grimly, czy inaczej używałeś?
What will you do?
Ja jestem wojownikiem, także musiałem inaczej używać trochę.
Or will you
Nie mam burzy ognia, nic takiego.
and give Io a new But that's another story.
Mówię burzy ognia, inne czary.
Używałem drwiny, żeby go trochę na łucznika, żeby poszedł na łucznika, ale nie wiem czy.
Into a time.
Bardziej się skupię na mojej tej wichurze, na medyku.
Ring over the course of time.
Lol.
Dobra, i czy ten gościu gada. Jonie Bergman, czyli to są faktycznie pewnie twórcy gry i serek.
Z tych szkieletów.
Ben raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11.
Jest!
No ogólnie byli dużo.
Zakon, możesz już powiedzieć, że zaznaczyć na mini obrazku pokonana Tiara.
Kogo?
Mark.
No ja pokonałem ją przed chwilą.
No i co?
Mark, musisz o nim wspomnieć przecież.
No nie, bo to go pokonałem. Po ciężkich kurwa trudach.
Nie muszę tego robić na obrazku. Wystarczy, że powiedziałeś to.
Dobra, to jeszcze Nor. To jakie macie dla mnie sugestie wobec niego?
No Sparta.
Na Spartę, dobra.
Defensywnie leci.
No jest tych szkieletów sporo. I ci twórcy tworzyli tą arenę pewnie. <laughs> A Grimi to wy, kurczybyki.
Czas na burzę ognia.
<laughs>
<laughs>
Albo Spellforce 2. <laughs>
No, ja Nora pokonam, jak mówiłem, jutro, to możemy zrobić te Wybrzeże Opali, jeżeli chcecie.
No, jak będzie czas. A każdy będzie miał na nas czas.
Chcecie?
My idziemy do pracy.
Ja na razie nie obiecuję.
Nie będzie nas cały dzień. Będziemy wyrobić.
Cały Boży dzień. Tych szkieletów jest praktycznie więcej niż tuzin. A to chyba wszyscy już. Faktycznie pokazują jakąś rączkę do góry. Hooray! Pokazują, że to nas zaatakować, czy to?
Nie, kurwa.
Śmiesznie wygląda ten hałas mają na sobie, nie?
Hooray! Teraz te szkielety nas zaatakują. <laughs> Jakiś faktycznie był ukłon przez chwilę.
Na końcu sobie śmiesznie tak znikają.
No, mówiłem ci.
Hooray!
Mówiłem ci za klękanie.
No klękają. Klękać do mojego miecza.
Klękają do miecza.
No.
Dobra, to skończona dwójeczka.
<laughs> Chodzi o areny, nie? Jesteśmy w sumie... Zapomniany Szajkan jest Bogiem, dlatego nie może się pojawić wspomniany.
Co było? Tak, długo. Czas.
Ty, oni mi jeszcze nie znikli, ci szkielety.
Dobra, znikną na chwilę, zobacz. Znaczy w taki śmieszny sposób znikają. Po prostu umierają po prostu.
Uklękają, ukłaniają się. Na razie stoją w miejscu, nic się nie dzieje. Zachowują się w sumie jak bohater. Tak, bo tak.
Musisz być po prostu cierpliwy.
Koledzy! Kurwa! <laughs> Co się dzieje?
No, powinno być.
Nie!
<laughs>
Flix! Łak! Jochen, co się dzieje? Kurwa! Nie! Grimi zadowolony. Grimi mówi, to za kurwa zjeby to zrobiły, nie?
Właśnie.
<laughs> No to już wiadomo.
Skończyliście arenę, to zobaczcie, czy pojawią się już normalnie, będziecie mogli robić te kwatery, czy nadal są ci przeciwnicy i nie możecie z nich korzystać.
Dobra, zobaczę, ale w kolejnym odcineczku. Także dzięki za oglądanie, widzowie, dzięki za grę, chłopaki. Chociaż w tym odcinku nie jesteśmy wspólnie, ale gadaliśmy wspólnie. Także do następnego, do tych opali, czy jak to się nazywa. Do usłyszenia, widzowie.
Dzięki, na razie.
Zostawcie łapę. Dobra.